Witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Binding of Isaac. Dziwiliście się trochę, że jeszcze mi się nie udało odblokować dosłownie wszystkiego, że jeszcze gry nie skończyliśmy de facto. Musimy sobie zagrać 100 razy u żebraczka, u którego możemy wygrać Skatole. I chyba najprawdopodobniej powinny nam wtedy wskoczyć wszystkie achievementy, jakie nam zostały. O. A myślę, żeby tak na Greed Mode sobie jeszcze pograć, bo Greed Mode'a to naprawdę rzadko kiedy ogrywaliśmy i trafił się nam Lazarus. Bardzo ciekawe. Pandora's Box.
48 hour energy.
A jak użyjemy? Okej. To w sumie trochę głupoty zrobię, bo mogłem się dojechać, żeby sobie zwiększyć troszeczkę statystyki. Lump of Coal. I niestety jest tutaj zupełnie inny. A spróbujmy. Tak zaryzykuję, może się uda. Mam nadzieję przynajmniej. Daj mi coś. Okej, daliśmy bardzo dobrą kartę. I daliśmy Gimpy. Gimpy na sam początek jest świetny. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj, bo mam wrażenie, że to już chyba było aż za dobre wrażenie, tak? A i pewnie słyszycie, że klawiaturę i myszkę tradycyjnie. Ale niestety coś mi się stało z padem i nie chce działać. Kabel USB mi się zgubił i muszę sobie nagrać ten odcinek na klawiaturze. Aj, kilka dni przerwy i po kilku dniach przerwy, jak właśnie nie nagrywam, zaczynam lamić trochę. A może to jest spowodowane tym, że cały czas grałem na padzie i teraz już się troszeczkę od tego odzwyczaiłem. I jest mi troszeczkę ciężej. W sumie jak na ironię, nigdy nie grałem wcześniej na padzie, dopiero tak przy Isaacu pomyślałem, a w sumie spróbuję, może będzie mi się grało fajniej, łatwiej. No i miałem rację, gra mi się fajniej, gra mi się łatwiej przede wszystkim na padzie i nie tylko w Isaaca, to także w inne gry. Typu Rocket League i tak dalej. Okej. Ja pierdzielę, ile tego tutaj gnojstwa jest. A to jeszcze nie wszystkie fale. Okej, tylko że ten mi pomoże. Ten akurat w moją stronę wystrzelił. No nie fajno, no. Czyżby to tego rozwalił? Chyba ja. Tylko że mam mało, mało serc. Mam 18 monet. Oby mi się trafił. Dobra, jestem skłonny zrobić tak. I tak. I tam jest All Stats Up and Shuffled. A tutaj mamy Immortal Friend. To może być spoko.
Że też Lump of Coal musiał mi się tak trafić. Jakby nie mógł w Devil Roomie, kiedy mi Krampus wyskoczył, czy albo coś. Znaczy nie to, żebym narzekał, nie, bo Lump of Coal naprawdę nam fantastycznie damage zwiększa. No ale no, trzeba troszeczkę pokombinować. Zresztą ja tak sobie myślałem, że Isaaca się zrobi na 100% i będę po prostu dawał mniejszą ilość tego Isaaca na kanale i tak dalej. Ojej, oj. Tutaj jest jeszcze gorzej. Bardzo niefajni przeciwnicy mi się pojawili. A tutaj sobie gadam sobie z Elevenem i tak... No Elevenie, coś tam wspominałeś, że ma być jakaś nowa postać do Isaaca w tym Isaac Plus. Ja myślałem, że to będzie tylko w celach moddingowych wypuszczone, żeby ludzie mogli tam rozwijać swoje mody i tak dalej. A tu się okazuje, że niekoniecznie, że ma to być nowy content do Isaaca i ma wyjść nowa postać. I sam Edmund McMillen pisał o tym na Twitterze. I to jest tak... No to troszeczkę Isaac potrwa dłużej na moim kanale niż myślałem. <laughs> Będzie go więcej. Naprawdę jestem arcyciekawy, bo tutaj dopiero co ciekawostki ułożyłem. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie to będą właśnie tematowo, to sobie zajrzyjcie na moją grupę albo na fanpage. Tam podrzuciłem screeny, jak się nazywają te ciekawostki. Serdecznie zapraszam. W wolnym czasie, jak będę miał, sobie usiądę, nagram i będę montował. Mam nadzieję, że się wam bardzo, bardzo spodobają. Tam nie ma nic, co mógłbym jeszcze kupić. A walka o Devil Room może być bardzo, bardzo ryzykowna. Ale w sumie tak miałem szczerze, że mi się Lump of Coal trafił i ten mięsko, które mi zwiększyło obrażenia, czyż nie? 15 monet. No tak czy siak nie kupimy za bardzo nic. Możemy sobie zrobić tak, żeby mieć wszystko. Głupoty zrobiłem, bo tam mogła ten klucz być na przecenie i trafili mi się bardzo przyjemni bossowie. Troszeczkę ich będę bił, ale myślę, że mi się to bardzo mocno opłaci. Ogólnie mogę wam zdradzić jeszcze jeden malutki projekt, na którym pracuję, w sumie nad jeszcze kilkoma, poza ciekawostkami z Isaaca. Tak, ostatnio trafiłem na bardzo fajne kanały, już od bardzo, bardzo dawna, nawet praktycznie od początku mojego kanału zastanawiałem się, czy by nie robić jakiejś tematyki o anime na moim kanale, bo zawsze, zawsze oglądałem dużo animców, znałem się trochę na tym i w ogóle. Więc tak myślałem, myślałem, ale nigdy nie miałem pomysłu. Jakoś jak trafiłem na kanał Jeremy TV1, który właśnie mówi o ciekawostkach z świata Dragon Balla. Trafiłem na Bukiego, Buki też jest spoko. Okej, ja bym zrobił to tak. Raz, Dwa. Dawaj. No, nie widzicie? Czyli weźmiemy sobie to tak i weźmiemy sobie to tak. Jesteśmy ustawieni. Tak troszkę lepiej. I tak sobie trafiłem na te kanały Buki, także trafiłem na kanał Fuzionka, tylko że Fuzionek to akurat robi o kreskówkach teorię, niszczyciel dzieciństwa i w ogóle. Ale tak zawsze coś tam chciałem, coś tam anime robić, tak pomyślałem, kurde, czemu by nie spróbować? Na przykład coś o One Piece, nie? Jakieś tam teorie spiskowe, czy jakieś tam gdybanie i tak dalej. Naprawdę bardzo mocno na ten temat rozważałem i coś tam nawet ułożyłem. Ajajaj, nic mi się nie trafiło. No, weźmy tutaj. Może mi się trafi. No i wyszliśmy lepiej. Wyszliśmy lepiej. Ja właśnie tak sobie myślałem, myślałem i tam mam jakiś koncept na kilka takich filmów o anime w swoim niepowtarzalnym stylu. Tylko będę musiał troszeczkę znowu usiąść przy tym i tak dalej, i tak dalej. I sobie będę musiał tam nagrać kilka rzeczy. Także już nawet mam to przed oczyma, jak powinienem takie filmy zmontować, żeby były w miarę interesujące. O, Liberty Cap. Jest randomowy ten efekt grzybola mi się daje, dostaje. To nie jest takie... Ajajaj. To nie jest takie złe. Naprawdę nie jest takie złe. No i tak troszeczkę się rozgadałem, że mam niby to w planach, że niby będę musiał to nagrać, zobaczyć, jak wam się to spodoba. Mam nadzieję, że się wam spodoba i coś takiego się przyjmie na moim kanale i mój kanał nie będzie się składał głównie tylko z let's play, ale także z innego kontentu, tak? Czy to materiał z innego kontentu raz na jakiś czas. No. Ale to chyba najwcześniej będę mógł pod koniec marca coś takiego ogarnąć. Może nawet nie pod koniec, ale w połowie dopiero będę mógł sobie usiąść na spokojnie i takie rzeczy ogarnąć, że jeszcze ciekawostki i tak dalej, to też troszeczkę będzie trzeba przy tym przysiąść i pokombinować. Tutaj nie ma kompletnie nic, co mi się mogło przydać, ale mogę zrobić to tak. W sumie są ten, mogę tutaj postawić i sprawdzić, czy jest secret. Nieważne. Zrąbałem. I tak mi pewnie to napiszecie w komentarzach, bo wy zawsze mi wypominacie dosłownie wszystko. To, że grałem Kane'em i miałem paperclip, który powodował, że nie marnowałem kluczy, kiedy otwierałem jakieś skrzynki. A po prostu ja potem czytałem te komentarze i zobaczyłem, co ja faktycznie zrobiłem, to ja się po prostu załamałem. <laughs> Okej. Ale zdarza się, zdarza się, no po prostu byłem zamyślony i tak dalej, nie?
Okej. Byłoby fajnie, jakbyś wleciał to w ognisko. O właśnie, to raz, dwa wtedy poleciałeś w otchłani. Powiem, że oni są bardziej upierdliwi niż ciężcy. Okej. Tego kolega Brimstoniacy jest dość upierdliwy. Na pewno trzeba na niego uważać. No, tamten się zmęczył. Aha, tamten się... To ciebie rozwalmy, bo ty jesteś wrzudem. I takim twardym. Neville Room, podwójny Black Heart. O, jeszcze są hearty. Dobra. Damage'a jakiegoś szczególnego nie mamy, ale wszystko inne nam dosłownie podchodzi. Mamy 36 monet. Dalej nie mamy odpowiedniej maszyny do gry. Cholercia, no szkoda, szkoda, naprawdę wielka szkoda. A tutaj nie mam. Better Pills. O. O, to mi się naprawdę bardzo opłaci. I ma... Teraz mamy trzy kreseczki obrażeń, dobra. Ale tu jest jeszcze... Opłaciło się. Worth it. Spróbujmy to tak. Forte Tower Energy. Squeezy. Dagazy. Nie powiedziałbym, żeby mi się to jakoś przydało szczególnie, ale mamy Balls of Steel i Squeezy, czyli Tears Up i podwójny Soul Heart. No, dużo Tears Upu będziemy tutaj mieli. Confused Tears, czyli na jakieś tam efekty i... Ale pigułkę powinniśmy dostać i mamy... No nie powiedziałbym, żeby to było coś, co by mi się przydało, ale... Tears Up, jakiś tam Damage Up, coś tam nam wpada, nie? Jeszcze Better Spears. Zawsze coś, zawsze coś, nie? <clears throat> Mogłyby się nam trafić lepsze pigułki. Czyż nie? O właśnie, dodatkowe monety za free. Nigdy nie pogardzę. Swoją drogą, co wy myślicie na temat tego Isaaca Plus? Czy jaka to może być postać? Właśnie tutaj będę robił jakieś ciekawostki o postaciach, a tutaj Edward Macmillan wraz ze swoim studiem wyda nową postać i będę musiał robić chyba oddzielny film do tego. <laughs> Chociaż ja tam nie mam kompletnie nic przeciwko, żeby takowy film zrobić.
Ajajaj. Z wami to tutaj też nie jest łatwa przeprawa, co? Dobra, wracamy i zwiększamy sobie obrażenia, choć to minimalne. Tears i Shot Speed Up. Kolejny Tears Up. Przynajmniej będziemy napierdzielali bardzo szybko. W sumie wiecie, no Tears Up to też jest jakiś sposób na zwiększenie jakichś tam obrażeń, czyż nie? Nie musimy pakować głównie w damage, jak możemy mieć szybkostrzelność, tak? W jakimś tam okresie czasowym będziemy mogli wpakować więcej obrażeń w przeciwników. Ajajaj. Mogę się go wybuchowego robić. Znaczy, chyba nie robicie tych wybuchowych w tej formie. Chyba nie. Mi się wydawało, że zawsze robiliście. Okej. Ajajajajaj. Powinienem tak robić, jak leci pocisk. Wtedy jeszcze Immortal Friend ma szansę się odpalić. No właśnie. Powinienem to bardziej mądrze używać. Immortal Frienda. Ale jestem po prostu za wolny. Okej. Padł 21 monet. Myślę, że możemy sobie kupić. I teraz mi się trafił damage. Złośliwość, naprawdę. Ani ty gnoju. Jesteś naprawdę potworny. Ale całe szczęście i tak się dojedziemy, co? Kiedy oni zginęli? A dobra, Head of Krampusa jednak może w sumie nie pogardzę Head of Krampus. Ale no dawaj mi Lump of Coal, bo to się nie nakłada. Chyba. No tak. 5, 13, jeszcze tylko... Ajajaj, pieniążków nie ma. Minimalnie, bo minimalnie, ale nam braknie. Może jeszcze tutaj nam wypadnie? Nie wypadnie. Nie ma tutaj żadnych ognisk. Nie ma żadnych ognisk. Tutaj także nie ma nic. Może tutaj. Tutaj także niestety nic nie ma. Źle. Naprawdę źle. Dobra, najpierw wchodzimy sobie tutaj. Piercing Shots, czyli będziemy jeszcze mocniejsi i tutaj...
Chyba to daje większego damage upa. No, mamy na czterech kreseczkach. Technology 5, damage up, tears up. Dużo bardzo fajnych rzeczy. A mogę brać chyba Nemesis. Liczę, że mi da coś dobrego. To chyba tutaj nie działa. W tym jest problem właśnie, że to tam, to akurat nie działa. No ale dostaliśmy więcej serc, możemy się tutaj uzdrowić już. Troll bomby, które nam jeszcze pomogły tutaj rozwalić przeciwników. Nie mam najmniejszego zamiaru narzekać, jeżeli coś takiego wokoło ma mi po prostu pomagać, czyż nie? Okej. Okej. Dobra, nie chcę dostać obrażeń. I teraz pytanie, co brać? Co brać jako pierwszy? Tam jest naprawdę masa interesujących przedmiotów. Chyba nawet nie będę musiał się aż nad to zastanawiać, skoro mamy aż tyle monet. O, to jest świetne. I to weźmiemy. Będziemy strzelali jeszcze szybciej. I w sumie już chyba więcej Tears Upów nie chcę, tylko głównie damage. O! Bardzo ciekawe. The Womb jest jeden z groźniejszych. Jeżeli się przejdzie The Womb, to już jest potem spoko na Greed Mode. 10 monet, czyli już nic kupił. Brownie. A tam u góry chyba coś jeszcze jest. No, coś tam jeszcze jest. Kolejny brownie. Jakie chore pomieszczenie. Czemu on tak szybko padł? Trochę tego nie ogarniam. Dobra, lecimy niżej, nie zastanawiamy się. Czekamy na tego żebraczka, żeby tylko sobie pograć, ale chyba widzę, że na Greed Mode to chyba ich tak nie ma. Double. A to możemy użyć. Tutaj. Pigułka, Balls of Steel. Fantastycznie. HP. No myślę, że tutaj sobie za bardzo nic zakupimy. Możemy sobie wejść tutaj. Tutaj nie zregenerujemy sobie połówki serca.
Ktoś mi tam właśnie pisał, że ten Shrink Shot... Oj nie. Nie ten trinket. Shrink Shot działa fajnie, bo kiedy są zmniejszeni przeciwnicy, to wtedy możemy ich rozdeptać. O ile dobrze pamiętam. Muszę to w końcu sprawdzić. Muszę to w końcu sprawdzić. Okej. A tutaj nie ma nic. Ajajaj, tutaj coś było. Tylko ten Shrink Shot może zadziałać chyba na kilka postaci. Patrząc na to, że mam Penetrate Shots. Chyba. Faktycznie, mogę wtedy ich rozdeptać. Ja jakoś nigdy na to nie zwracałem uwagi, naprawdę. Bo miałem wrażenie, że jakoś i tak mają znacznie mniej punktów życia, kiedy są zmniejszeni i ich po prostu rozkwaszałem tak czy siak bardzo szybko. Chociaż jeżeli by to działało na bossów, nie, to byłoby zbyt OP. Co mamy? Krampus. Okej. Jeszcze mi tutaj Immortal Friend zadziałał, jeszcze ich tam pobił dodatkowo. Ja się tylko zastanawiam, co to jest za chore pomieszczenie. Nie jest ich przypadkiem za dużo. No ale przynajmniej jak Immortal Friend uderzy, to on bije naprawdę sporo. I czy tylko ja mam wrażenie... Range up, spoko. Czy tylko ja mam wrażenie, że w Devil Roomach, kiedy gramy na Greed Mode, przeważnie są Black Hearty i nie ma żadnych itemów. Rzadko kiedy mi się cokolwiek tutaj trafia. To jest złe. Forward up to nie, ale powiększenie przyjaciół jeszcze za siódemkę jest spoko. Forward up. A spróbujmy to na zmniejsze obrażenia, ale chyba strzelamy już dosłownie minimalnie szybciej. Dosłownie minimalnie. Chyba nam Tears Up nie wzrosnął aż tak, jak bardzo bym chciał, a Damage Up nieproporcjonalnie zmniejszył się i zadajemy w ogólnym rozrachunku mniej obrażeń. Fuck me. Nieważne. Lecimy po prostu dalej. Ej, czyli od następnego odcinka to po prostu wracamy do normalnych runów i tam będziemy grali w Shell Game i odblokowywali ostatnie rzeczy, jakie mamy do odblokowania.
Dobra. Czy coś jest? Musiałem w to jakoś idiotyczne wejść. Czy ze mnie wyleciała moneta? Czy mi się tylko zdawało? Okej, strzelacie na cztery krańce świata. Dalej. Siwce jedne, co? A nie, dobra, bo mnie ten zranił, dlatego wypadła... Nie to, że dostałem dodatkową monetę, on mi po prostu zabrał monetę. Dobra, jeden zginął, tam jest jeszcze jeden, który tam we mnie strzela na zmianę z jednym i drugim, ale padli w tym samym momencie. 28 monet, dobra. Red Candle i Lucky Foot. Lucky Foot mi się na nic nie przyda. Okej. I został nam jeden. Cwaniak. Ciekawe, czy by mnie trafił. Chyba nie. David Room jest tutaj. Znowu dwa Black Hearty. Czy to jest jakieś urządzenie losu, czy co? Dobra, tutaj tak nic nie będzie, więc po prostu idziemy dalej. No niestety ten żebraczek odpowiedni się nam nie trafił, więc raczej nie odblokujemy w tym odcinku raczej nic szczególnego. Okej. No i już wlazło blisko od razu. Okej. W sumie to chyba bije nawet więcej niż moje łzy. Już połączenie tego z moimi łzami jest genialne. Jak to dalej pójdzie. Chociaż tych połówek serc tutaj czerwonych sobie troszeczkę narespiłem, więc w miarę zabijania kolejnych przeciwników myślę, że wygeneruję sobie tutaj tyle tych serc, że to będzie bez znaczenia kompletnie. Że tak mi się wydaje. O, nie rozwaliłem jednego. Nie wiem, od czego to zależy.
O, zresztą nie, tam chyba porespiłem znacznie więcej. No. Aj, będę się leczył, co? Już wiecie, to jak odblokowywałem Keepera, nie? Że grałem cały czas Hourglassem, cały czas wracałem do tego Keepera, cały czas płacałem na te Greed Machine. I już spowodowało to, że jak już walczę z Greedem, to jest takie mech, już tyle z nim walczyłem. Tyle mam tokenów na tym Lazarusie, nie Lazarusie, Edenie, że masakra. Oj, bombowo będzie przez moment. Nie zbieraj monet, nie lecz się. Nie pozwalam ci się leczyć. Nie wiem, wlazłeś w to ognisko, czy też nie? Chyba wlazłeś. Przynajmniej mi się tak wydawało. Przynajmniej to ognisko jakoś znikło w czeluściach i nie pokazało się nigdzie indziej. Okej. Dobra, te klucze są bardziej denerwujące. A, jednak nie ma takich obrażeń, co? Jak myślałem. Oj, tak na szczęście mało ci życie zostało. Bardzo się cieszę z tego powodu, że mi Luck Up właśnie podleciał. Mógł mi podlecieć wcześniej i mogło mi się trafić to, co chciałem, nie? Żebraczkowie, nie? Głównie. Gnoju głupi, no przestań się leczyć. Przestań. No. O, no to taki króciutki odcinek na dziś. Zaskakujemy. I ktoś się tam właśnie kłócił, że jeszcze nie mam wszystkich itemów podniesionych, to mogę jeszcze na sam koniec pokazać, że statystyki, itemy, patrzcie, podziwiajcie, mam dosłownie wszystko podniesione, co było w grze. Nie widzę tutaj żadnego znaka zapytania, że tak śledzę uważnie, czy czegoś nie przeoczyłem. A tutaj jest... Tak, mam to. Podnosiłem, pamiętam. No, mam dosłownie wszystko. Więc tylko muszę zagrać ten short game i chyba powinno być już ok. Dobra, trzymajcie się ludziska. Na razie.